A potem do końca wideo nie używasz mózgu.
No tak, dokładnie tak. Udowodnienie, że... Kurde, czy ja mogę prosić, że 0,9 w okresie to jest 1.
I to?
0,9 w okresie to jest x, załóżmy. Tak krzywy ten x.
No dobra, <laughs> nie, nie, proszę.
9,9 to jest 10x analogicznie.
20 tysięcy.
No bo 0,9
Super.
w okresie to jest 0,999 i tak dalej. No i a więc 10x odjąć x to jest
Dobra, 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 już rozumiem. Rozumiem, już rozumiem.
Dobra, cicho.
Rozumiem.
Cicho, rzecz. <laughs> Odjąć równa się 9x. 9, pozostawiamy 9,9 w okresie minus 0,9 w okresie, nie umiem rysować w Paincie. To się skraca ze sobą, jest 9. 9x równa się 9. To podzielić przez 9, x równa się 1. Tu jest x równa 0,9 w okresie, a tu jest 1. Albo inaczej po prostu 9. 9 dziewiątych. Z tej kulki.